Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, czyli gLafi. Dzisiaj gram znowu w Znajdź Owce, tylko teraz Znajdź Owce trzy. Dobra, zaczynamy. Musisz znaleźć szesnaście owiec. Kliknij tylko tą tabliczkę i rozpocznij grę. A co jeśli nie kliknę? Aha. Spoko. Mm, dobra. No to pierwsza owca. Zaskoczcie mnie, co nowego. Czyżby znowu był to parkour, który jest dla mnie mało możliwy do przejścia przez moje umiejętności, których nie mam? Nie, no może nawet nieźle. Dobra, drugi etap, też bardzo łatwy podobno. Nie wiem ile w tym prawda. Nie wiem ile w tym prawdy. Coś mi tu... Bo bez powodu chyba to nie są. Hm. Myślę teraz, myślę. Twórca czegoś zapomniał. A nie, pochodnia. Aha. To było głupie. Ale nie było też mądre. To jest najłatwiejsze chyba z tego wszystkiego chwilowo. Kuni. Ja się kunia boję. Widzę, że ktoś tu przy, przy, przyzywał Herobrine'a. Owca. Niezły ten Herobrine. Owca opętana. A, tam było coś. I serio trzeba naokoło lecieć, żeby tam doskoczyć, jeśli spadnę. To jest najbardziej złe. No, już. O, widzę, że ta łódka w końcu zatonęła. Nieźle. Gratulacje. Łódka zatonęła.
Dobra, a owca jest nigdzie. Idę po owce. Tutaj jest owca. Co to za układanka domów jednorodzinnych? Crafting. Crafting. Piecyk. Łóżko. Piecyk. Kwiatek. No i co ja mam tu znaleźć takiego? Układanka domów jednorodzinnych. Pozdro. Pozdro, pozdro. A to co to za... Aha. Aha. Już wiem, gdzie owca jest, ale... To nie ten Minecraft, tak szczerze. O. No i jestem. Co tym razem? Idziemy owce znaleźć. Nie myślcie, że powiem co innego. Był pomysł powiedzieć co innego. Minecraft. Gdzie jest owca? Hmm. Ej, ty, ten, czajcie to? Typowy, stereotypowy gracz Fortnite'a. Jak wygląda stereotypowy gracz Fortnite'a widziany przez innych ludzi? Nowy sezon Fortnite! Będziemy grać pół roku, fajny sezon! Aha, nie działa. No. Ale wracając. Stereotypowy gracz Fortnite'a. Mm. O, już. Więc wracając. Jak wygląda stereotypowy gracz Fortnite'a? Jest to gracz Fortnite'a. Jest nowy sezon. Trzeba grać pół roku. Idziemy dotknąć trawy, sezon mi się znudził. O nie, jest nowy sezon. Trzeba grać dalej. No. Dobra, już mnie zaczyna bić na łeb. Jak to by powiedział jeden lub nie jeden człowiek.
T, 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 r, p, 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 r. No, skóra, no i co ze skórą? Niby. No i co niby? Jedzenie. Chodzące jedzenie, Minecraft. Wiem, że niektórzy mnie za to znienawidzą, ale... Co ja mam? Ja mam wywalone na ludzką opinię. Opinia innych osób mnie tak interesuje, jak opinia papieża na mój temat. Tylko pewnie nawet papież nie wie o moim istnieniu, tak szczerze. No i co się stało? Co się stanęło się? W domu jest dziura? Teraz? No nie. Wędka. No i co mam tym? Owco i nator. Dobra, krowa została zmieniona w owcę. Tylko ta krowa zaczęła latać. Krowo, muszę cię dotknąć. Tylko to była taka owca zmieniona w krowę, no. O nie, wełna. Oni palą wełnę. Hmm. Nic. To nie jest shulker box, więc... Skąd ci znajdę tyle wełny? Daj to. Daj to. Daj to. To daj. Daj to. To też daj. Daj to. Daj to. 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 No i co mam? Mam, mam tyle, ile trzeba na jednego diamenta. Kupię diaksa. Diaks. Mam diaksa. No i co z tym diaksem? No i za diaksa dali mi to. Dobra. Drabina. A niezłe te owce w kominie, nie no no.
No i to jest taki etap. Taka sytuacja.
Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dźwignia. O ku... Dobra, nie, nie chcę wiedzieć, co to było. Bo to brzmiało, jakby ktoś został pobity albo uderzony trzydzieści razy w przeciągu dwudziestu sekund. To miało tyle samo sensu, jak to, w jakim miejscu jestem. A to co to? Aha, ta owca się tam pojawiła. Dopiero. To jest kaktus! Czyli widzowie! Kup kaktus, kaktus, to jest kaktus, co możesz zrobić z kaktusem? Możesz go przytulić! Lubi to. <laughs> Dobra. To już jest patola, co ja czasami robię. Znaczy patologia to jest w ogóle inna sprawa, ale...
Halucynacja, hemoglobina.
O, dziura. Trawa na pustyni. Trzymaj trawę. Pojaw się owca.
A few moments later.
Nic nie widzicie. O, o mój Boże, jestem w zoo. No to... No to ja opierzę każde zwierzę, które tu widzę. Mamy łosła pospolitego. Wystąpił w filmie Shrek. Tutaj mamy kunia, bo ja się kunia boję. Tu mamy drugiego kunia, lecz tego kunia się nie boję. Tu mamy świnkę Pepe. Zapomniała, że nagrywają serial o niej. Tu mamy Lamą the living, living room. A tu mamy drewnianego niedźwiedzia moralnego. Co? Tu mamy wściekłego wilka pospolitego. Tu mamy stado zająców pospolitych, jeden nawet się topi. Tu mamy kuraki.
Tu, tu mamy wilczura szczęśliwego. Tu mamy George'a. Zamknęli go oddzielnie, bo bił świnkę Pepe. Tu mamy Eee, wściekła owca. Ja się kunia boję. Już w końcu się udało ten etap przejść w końcu. To jest ten labirynt z któregoś tam etapu. Bo jak on jest trudny, no to... Dobra. Teraz te zwierzęta będą się odzywać, o nie. Bo się już na mnie wkurzyły. Za same nazwę jeszcze. I nie tylko. A to taki etap jest. Akurat ten parkour jakoś w miarę sprawnie mi przeszedł. Już mam, ja mam dość już tego etapu, mam dość. Wow, udało mi się. Więc szczerze dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli pod tym filmem będzie dziesięć łapek w górę, to następny film pojawi się już jutro. Pozdro. No, więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie i cześć!